Gotowe, trzeba to pić gorące.
Ja pierwszy. A kto mi zagwarantuje, że ten napój nie jest trucizną? No kto?
Ja się go napiję, jeśli ty się boisz.
Nie! Jeśli ten napój jest prawdziwy, podwoisz swoje siły i będziesz niezwyciężony. Wezmę ochotnika. Powiedziałem, że wezmę ochotnika do spróbowania napoju.
O centurionie, po co ryzykować życie legionistów? Weźmy do degustacji jakiegoś cywila.
Dobra myśl. Ej, poczciwcze, podejdź.
To ja?
Jak się miewasz, przyjacielu? Dobrze?
Nie, niedobrze, panie. Chciałem sprzedać mój wóz, ale nikt nie chce go ode mnie kupić. Chciałem sprzedać woły, ale ten Gal mi to odradził.
Nie znam się na interesach, ale żeby cię pocieszyć, skosztujesz tego.
Nie jestem głodny.
Wcinaj!
Czego się tak na mnie wszyscy gapicie? Nie widzieliście nigdy, jak ktoś je? E?
Kto wypije ten napój, jest silny jak tur.
Tur? <laughs> Już rozumiem, to jest ten twój kawał. <laughs>
Sprawdzimy to. Uderz kogoś!
Z nikim się nie pokłóciłem.
Chcę ochotnika do kłótni z tym człowiekiem. Dlaczego wśród moich legionistów nie ma nigdy żadnych chętnych?
Ja się zgłaszam.
Ty? To jest niegłupi pomysł.
Bij!
Bij go, słyszysz?
Bij go, to Gal!
Wal, bij! To Gal! No bij!
Na Jowisza! Ten napój działa! Działa!
Bardzo zabolało?
Zobaczyłem dosłownie wszystkie gwiazdy.
Jeśli nie jestem już potrzebny, to pójdę sobie. Handlarzem być to fajna rzecz, a przy tym też dwa woły mieć. Sprzedać je to żaden cud. Sam pociągnę własny wóz. Pieniądz jutro będę miał, rządzić światem będę chciał i nie dla mnie będzie głód. Będę piękne życie wiódł. <laughs> Sam pociągnę własny kram i bez wołów radę dam. Będę jutro złoto miał, dzisiaj mnie ogarnia szał. Handel to ja w nosie mam, po co mi ten głupi kram? Będę jutro złoto miał, dzisiaj mnie ogarnia szał. <laughs> Ten napój ma chyba jakieś dziwne, magiczne działanie.
Napój wcale nie jest magiczny!
Owszem jest.
Centurionie, dajmy nauczkę tym Galom!
Jak śmiesz stawać przede mną nieogolony? Prawdziwy legionista jest gładki jak niemowlę.
Masz rację, ale wódz legionistów winien dawać przykład.
Jak to? Co to? Skąd ja to mam?
Popatrz na nich!
Co ty nam dałeś, druidzie?
Niezawodny eliksir mego dziadka na porost włosów działający w przyspieszonym tempie. Chcesz mieć gęste włosy i piękną brodę? Pij eliksir druida jak źródlaną wodę.